Cześć! Witam Was na kanale Marketing Internetowy w Solvcastach. Nazywam się Agnieszka i na co dzień pracuję w SOLV, gdzie poprzez odpowiednio dobrane kanały marketingowe pomagamy rozwijać firmy w internecie. W mojej pracy tworzę i optymalizuję kampanie P P C, a także podpowiadam rozwiązania dla sklepów internetowych wspomagające konwersję. Jeżeli masz wrażenie, że Twoja firma nie klika się w internecie, to nasz kanał pomoże Ci to rozwiązać. Dziś odpowiem na pytanie, z którym najczęściej klienci trafiają do nas, a mianowicie ile będzie kosztował sklep internetowy. Na tym kanale poruszaliśmy już temat, na czym postawić sklep internetowy i jaki C M S open source wybrać pod e-commerce. Dziś skupimy się na kosztach stworzenia, utrzymania oraz czynnikach mających wpływ na wycenę własnego sklepu na otwartych C M S-ach. Tak więc zaczynajmy! Nie da się ukryć, że w ostatnich czasach zakupy przez internet zyskały na popularności. Wiąże się to nie tylko z pandemią, ponieważ ten trend zauważamy już od paru lat. Skąd ta popularność rynku e-commerce? W badaniach przeprowadzonych przez K P M G najczęściej ankietowani wskazują na możliwość dokonywania zakupów o każdej porze dnia i nocy. Oszczędność czasu i pieniędzy, ponieważ często produkty są tańsze niż w sklepach stacjonarnych. Dlatego, jeżeli zastanawiasz się nad handlem, to niewątpliwie warto rozważyć założenie swojego sklepu internetowego lub rozszerzyć działalność stacjonarną o e-commerce. To pomoże Ci sprzedawać na szerszą skalę niż tylko lokalnie. Postawienie i uruchomienie własnego sklepu internetowego zależy od wybranego C M S-a. Mimo że C M S-y open source'owe jak WooCommerce, PrestaShop i Magento są darmowe, to jednak postawienie ich wymaga wiedzy i kompetencji. Sama instalacja to dopiero początek. Otrzymujemy rdzeń sklepu, jego silnik, który nie ma szaty graficznej ani nie działa. I tutaj pojawia się konieczność konfiguracji, dopasowania do potrzeb konkretnego sklepu, dodania podstron, grafiki, produktów, czy ustawienie systemu kont użytkowników do ich rejestracji, składania zamówień czy śledzenia statusów. Tak więc każdy C M S będzie wymagał konfiguracji serwisu na serwerze, tak by wszystko działało prawidłowo. Koszt postawienia sklepu, w zależności od C M S-a, waha się od sześciu do nawet siedemdziesięciu tysięcy złotych. Pamiętaj, że taki sklep jest Twój. Nie musisz płacić abonamentu miesięcznego na jego utrzymanie, nie podlegasz firmie SaaSowej, która czasem ma swoje ograniczenia. Masz dostęp do kodu źródłowego i możesz dowolnie modyfikować i rozwijać swój sklep, sam czy z pomocą web dewelopera.
A więc od czego zależy cena sklepu internetowego? Najważniejszym czynnikiem wpływającym na cenę, oprócz C M S-a, jest ilość podstron i produktów, które chcemy sprzedawać. Wprowadzenie ich do sklepu to bardzo czasochłonna praca. Każdy produkt musi mieć zdjęcie, opis, dopasowanie do odpowiedniej kategorii, ewentualnie warianty produktu, jak na przykład kolor czy rozmiar, a nawet indywidualne opcje wysyłki. Jeżeli szukasz oszczędności, to produkty możesz wprowadzać sam albo zlecić to agencji i zająć się promowaniem swojego sklepu. Także podstrony mają znaczenie i ich stopień skomplikowania. Na przykład inaczej będzie wyglądała standardowa karta produktu z opisem i zdjęciem, a inaczej indywidualnie zmodyfikowana. Na przykład galeria zdjęć lub zdjęcia trzysta sześćdziesiąt stopni, zoom, informacje z opiniami. Stworzenie sklepu internetowego to zaprojektowanie grafiki odpowiedniej dla branży. W naszej agencji nie wykorzystujemy szablonów, które mogą mieć wszyscy, tylko indywidualnie projektujemy stronę główną, podstronę, podstronę kategorii czy produktu. W sklepie internetowym to właśnie grafika zachęca klienta do zapoznania się z ofertą sklepu, więc jest to element kluczowy, by zacząć zarabiać. Wszelkie treści na stronie, jak opisy kategorii i produktów, mają bardzo duży wpływ na sprzedaż. Dobre treści nie tylko mogą wpłynąć na decyzje zakupowych użytkowników, ale także mają wpływ na pozycjonowanie. Także wystrzegaj się duplicate content, nie kopiuj tekstów ze stron producentów. Jeżeli chcesz zlecić teksty, to ich koszt będzie zależał od długości, stopnia skomplikowania oraz ilości. Równie istotną kwestią są regulaminy w sklepie. Regulamin to swoista umowa, którą zawierasz ze swoimi klientami, więc powinien być dopasowany do Twojej specyfiki sklepu i zawierać wszelkie informacje dotyczące płatności, wysyłki, zwrotów czy reklamacji. Za stworzenie Twojego sklepu internetowego będzie odpowiadać zespół osób o różnym zakresie kompetencji, od U X-owca, grafika, web dewelopera, programistę, aż po projekt menadżera i specjalistę do spraw S E O, jeżeli chcesz, by Twój sklep miał dobry start. A to przekłada się na koszty. W sklepie możemy zaimplementować szereg funkcjonalności, nie tylko płatność online czy wysyłkę kurierem. Oto kilka możliwości. Kalkulator i konfigurator produktu. Pewne produkty mogą wymagać indywidualnej konfiguracji, jak na przykład bramy garażowe. Możemy też pokazać kalkulator kosztów, jakie poniesie klient, składając zamówienie. To pozwoli mu na podjęcie świadomej decyzji.
System cross-selling i upselling. Cross-selling to sprzedaż powiązana, czyli pokazanie klientowi produktów powiązanym z jakimś produktem, który ogląda lub wrzucił do koszyka. Więc jeżeli klient kupuje buty, to w produktach powiązanych może zobaczyć pastę do butów lub impregnat. Upselling natomiast proponuje zakup produktu droższego aniżeli ten wybrany przez klienta. Na przykład, jeżeli klient kupuje e-booka z planem dietetycznym, możesz zaproponować mu kupno pakietu, w którym oprócz tego e-booka z planem dietetycznym będzie jeszcze e-book z przepisami. Tym samym zwiększasz swoją sprzedaż. Newsletter pomaga na komunikację z Twoim klientem. Możesz informować go o nowym asortymencie, wyprzedażach, wysyłać rabaty na zakupy i zachęcać do zakupów. To zwiększy lojalność klientów. Marketing Automation. Wdrożenie tego systemu pomaga zwiększyć sprzedaż w sklepie czy ratować porzucone koszyki poprzez indywidualne rekomendacje, rabaty, systemy pop-up lub mailing. Jednak, by wdrożyć Marketing Automation do Twojego sklepu, powinieneś mieć już na nim ruch, by system działał skutecznie. Integrację z marketplace'ami, na przykład integrację z Allegro, która pozwala na zarządzanie sprzedażą z jednego panelu. Więc jeżeli dodasz produkt do sklepu, możesz automatycznie zezwolić na jego dodanie do Allegro. Możesz też modyfikować zdjęcia, opisy bez opuszczania swojego sklepu. Chatbot ułatwi komunikację z klientami na żywo, którzy potrzebują zadać pytanie przed kupnem produktu. Można przygotować bazę pytań i odpowiedzi, by klient mógł je zadawać nawet wtedy, gdy Ty lub Twoi pracownicy nie jesteście obecni na sklepie. Porównywarki cen. Dzięki takiej integracji bez problemu będziesz mógł dodawać swoje produkty do porównywarek cen, jak na przykład Ceneo, Skąpiec, Knockout czy Homebook. Zarządzanie produktami w porównywarce będzie o wiele prostsze i pomoże Ci w docieraniu do potencjalnych klientów. Zaawansowane opcje zarządzania kodami rabatowymi czy punktami lojalnościowymi. Na open source'ach często jest podstawowy system do zarządzania rabatami. Jednak jeżeli potrzebujemy czegoś rozbudowanego, na przykład rabaty dzielone dla różnych grup klientów, czy też tylko na określone kategorie, to potrzebny będzie zaawansowany system, który trzeba będzie odpowiednio skonfigurować ze sklepem, a którego też domyślnie nie ma na open source. Integracja z systemami E R P. System E R P służy do zarządzania asortymentem, stanami magazynowymi, klientami, kontrahentami, fakturami, paragonami. Integracja z programem pozwala na automatyczną synchronizację tych działań pomiędzy platformą sklepową a systemem. Jeżeli chcesz więcej funkcjonalności, powinieneś je wyszczególnić już wcześniej, gdyż mogą one realnie wpłynąć na koszt stworzenia sklepu. Liczy się bowiem nie tylko ilość, ale także stopień skomplikowania tych integracji.
Jakie są koszty utrzymania sklepu internetowego? Stałym kosztem utrzymania sklepu jest domena, którą musisz opłacić raz na rok, podobnie jak hosting i S S L. Nazwa domeny powinna być krótka i chwytliwa, by klienci łatwo ją zapamiętali. Ceny domen z rozszerzeniem P L zaczynają się od około pięćdziesięciu złotych. Warto wykupić także domeny z rozszerzeniem com i E U, by zablokować możliwość powstawania konkurencyjnych sklepów o tej samej nazwie. Hosting, czyli miejsce w sieci, gdzie będzie stał Twój sklep, to koszt od stu do nawet tysiąca złotych rocznie, w zależności od tego, ile miejsca będziesz potrzebował na przechowywanie plików i czy wybierzesz hosting współdzielony czy dedykowany. Na naszym blogu znajdziesz ranking hostingów, więc zachęcam do sprawdzenia. Link znajdziecie w opisie tego filmu. S S L jest niezbędny, by zagwarantować poufność danych Twoich klientów. Co więcej, S S L jest wymagany przez Google, jeżeli chcesz, by Twój sklep pojawiał się w wynikach wyszukiwania. S S L u niektórych hostingodawców jest darmowy, jako dodatek do serwera. W innych przypadkach może kosztować nie więcej niż sto złotych. Konkretne przykłady. Prosty sklep internetowy oparty na WooCommerce z indywidualnym projektem graficznym, podstawowymi funkcjonalnościami do dziesięciu produktów wirtualnych, na przykład plany dietetyczne czy e-booki, to koszt od sześciu do piętnastu tysięcy złotych. Czas stworzenia to od około czterech do sześciu tygodni. Sklep internetowy oparty na PrestaShop w branży home decor z indywidualnym projektem graficznym do sześćdziesięciu produktów z dwukierunkową integracją z systemem E R P i indywidualną kartą produktu i ścieżką koszyka to koszt od dwunastu do czterdziestu tysięcy złotych. Czas stworzenia od sześciu do dziesięciu tygodni. Sklep internetowy oparty na Magento w branży przemysłowej z artykułami do budowy i remontu, z indywidualnym projektem graficznym, z dwoma tysiącami produktów, szeregiem integracji może oscylować od trzydziestu pięciu do nawet stu tysięcy. Czas stworzenia od ośmiu do szesnastu tygodni. Czasem przy większej ilości produktów i funkcjonalności niektóre projekty mogą trwać pół roku do nawet roku, ale to nie są częste przypadki. Porady na dobry start? Wykonaj badanie rynku, zanim założysz sklep internetowy. Dowiedz się, kto będzie Twoją grupą docelową, zbadaj, czy takie produkty są na rynku, jakim cieszą się powodzeniem, w jakich są cenach i dlaczego Twoje produkty będą lepsze. Sprecyzuj grupę docelową. Nie da się sprzedawać produktów wszystkim, bo wtedy komunikaty nie będą udane i nie będą trafiały do osób, które faktycznie byłyby zainteresowane produktem.
Sprecyzuj swoje potrzeby. Wybierz silnik, który sprosta Twoim oczekiwaniom. Wypisz funkcjonalności, które są dla Ciebie niezbędne na start, a które będziesz chciał wprowadzić z czasem. To ułatwi pracę nad sklepem. Pamiętaj o promocji. Na nic dobry sklep, jeżeli nikt o nim nie wie. Na naszym kanale i na blogu znajdziesz wiele materiałów, jak się do tego zabrać. Podsumowując, nie da się z góry określić, ile kosztuje własny sklep internetowy, gdyż ma na to wpływ cała masa czynników. Mam nadzieję, że ten materiał pomógł Ci zrozumieć i wiesz już, na co zwracać uwagę, składając zapytanie o wycenę. Sklep internetowy to inwestycja. Jeżeli się do niego przyłożysz, to możesz liczyć na to, że przyniesie zysk. Na pewno znajdziesz firmy czy freelancerów, którzy postawią Twój sklep za niewielkie pieniądze. Tylko bardzo często to widać, ponieważ sklep może nie być tak dopracowany, co Twoi klienci z pewnością zauważą. Korzystając z agencji z wieloletnim doświadczeniem, wiesz, że ryzyko, że się nie uda, jest niewielkie. Natomiast może się zdarzyć, że mniejsze firmy lub freelancerzy przestaną interesować się Twoim sklepem, gdyż dostaną bardziej rentowny projekt. To tyle na dziś. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka do końca. Jeżeli chcesz wycenić swój projekt sklepu internetowego, zgłoś się do nas. Tymczasem jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.